Od rana na terenie gminy Grodziec trwa akcja poszukiwawcza starszego mężczyzny, którego zaginięcie zgłosili bliscy, z którymi mieszka.
Nad ranem przyjęliśmy zawiadomienie o zaginięciu 86-letniego mieszkańca Starych Grąd położonych w gminie Grodziec. Mężczyzna ten wcześnie rano wyszedł z miejsca zamieszkania. O tym fakcie powiadomiła nas rodzina. Na obecną chwilę wciąż trwają poszukiwania tego mężczyzny. Wiemy, że ubrany był w piżamę. Górna jej część była koloru szarego, natomiast dolna była w kolorze jasno-niebieskim. Mężczyzna jest szczupłej budowy ciała i ma 165 cm wzrostu.
Policjanci po otrzymaniu zgłoszenia nie czekali z uruchomieniem poszukiwań, ponieważ w tym przypadku ważne jest, aby mężczyzna jak najszybciej się znalazł i mógł chociażby przyjąć leki, które bierze na stałe.
Mężczyzna jest w podeszłym wieku i każda minuta w przypadku jego zaginięcia, no i tak naprawdę jego sposób ubrania też wskazuje, że może mieć problemy ze zdrowiem, jest istotnie ważna. Te pierwsze godziny po zaginięciu są tak naprawdę najważniejsze.
W działaniach na terenie gminy, głównie wokół miejscowości Stare Grądy, bierze udział wiele osób.
Na obecną chwilę poszukują go policjanci z Komisariatu Policji w Rychwale, a także Wydział Kryminalny Komendy Miejskiej Policji w Koninie. Również do poszukiwań zaangażowany jest pies tropiący. Mamy nadzieję, że dzięki właśnie niemu uda się go bardzo szybko odnaleźć.
A gdyby to się nie udało, to do działań włączą się kolejne jednostki, w tym policjanci z dronem wyposażonym w kamerę termowizyjną.